Będzie na święta.
Witamy Was, kochani, ponownie. Dziękuję, że jesteście z nami. Jak widzicie, uczymy się. No, to wszystko dopiero pierwszy raz dla nas takie nagrania. Dziękuję, że się nie zniechęcacie. Jeżeli możecie, wspierajcie nas, abyśmy mogli dalej iść razem do miłości, do poznawania Boga, który jest miłością. Miłość jest najpiękniejsza, najwspanialsza. Miłość Boża zaprasza nas do takiej głębokiej relacji, do wylania się w nasze serca. Nasze serca napełnione miłością dają nam ogromną radość, szczęście, sens naszego życia. I tą miłość tak naprawdę jest najpotężniejszą siłą w całym wszechświecie. W całym wszechświecie nie ma większej potęgi, mocy niż miłość. Miłość Boża, miłość Boża objawiona w Dzieciątku Jezus, w Betlejem, objawiona w niepokalanym sercu Maryi, w jej uśmiechu, w jej oczach, które uśmiechają się teraz do nas, nad nami. Tak naprawdę, gdybyś wiedział, jak Jezus cię kocha, płakałbyś z radości. Gdybyś wiedział, jak Maryja cię kocha, najlepsza matka, płakałbyś z radości. Całe nieszczęście tylko to, że my tej miłości nie znamy, odchodzimy od tej miłości i wtedy wchodzimy w ciemność, w szarość naszego życia, byle jakość, grzechy. Tego wszyscy doświadczamy, dlatego potrzebujemy miłości Jezusa, potrzebujemy samego Jezusa. Kochani, mam nadzieję, że Was nie zanudzam, ale to są słowa bardzo piękne, one są inspiracją dla naszego życia, dla nas tutaj, a ufam, że dla tych, którzy słuchają. Jezus mówi takie słowo: nie jestem nauczycielem miłości, jestem miłością. Miłość silniejsza jest od nienawiści. Ufaj, miłość zwycięży świat. Miłość jest silniejsza od nienawiści. Ona pokona wszystko, pokona wszelkie bariery, wszelkie trudności. Miłość zwycięży świat, zwycięży ciemność i miłość będzie królować w świecie, który nadchodzi. Teraz jest czas oczyszczenia, ale w świecie, który nadchodzi, będzie Królestwo Jezusa, Królestwo miłości. On zwycięży wszelkie zło. Będzie królować w sercach tych, którzy będą uwielbiać Boga w nowym świecie, w nowej ziemi i w nowych niebiosach.
Uwierz, że małe dusze pod przewodnictwem mojej kochanej matki mają tyle siły, aby zmienić bieg wydarzeń. Na każde zło istnieje lekarstwo. Legionom szatana musicie przeciwstawić legiony wiernych mi małych dusz. Dzieci niebios przeciw dzieciom ciemności. Ogień niebios przeciw ogniu piekła. Wasza broń to miłość.
Potrzebuję do współpracy pokornych małych dusz, aby móc zwalczać pychę, dusz, które nie kochają, które kochają, aby zwalczać brak miłości, dusz wspaniałomyślnych, aby zwalczać egoizm, małych dusz, które modlą się, aby zwalczać brak modlitwy, małych, ufnych dusz, aby zwalczać pesymizm, czystych małych dusz, aby zwalczać nieczystość, prawdziwych małych dusz, aby zwalczać kłamstwo i obłudę, oddanych małych dusz, aby zwalczać obojętność i tchórzostwo, dusz ofiarnych, aby zwalczać nieprawdziwą naukę. Te słowa mówi Pan Jezus w orędziu do Małgorzaty, w orędziu Miłości Miłosiernej, w którym żyją małe dusze, a Legion Małych Dusz powstał na prośbę samego Pana Jezusa, którą skierował do, najpierw do Tereski z Lisieux, do świętej Tereni, później w objawieniach do Małgorzaty. Właśnie na tej podstawie powstały orędzia Miłości Miłosiernej, którymi małe dusze żyją. I tak jak Pan Jezus mówi, że bez tej małej drogi nie jest możliwa jakaś zmiana w świecie, małymi krokami, małą drogą można dojść do wielkich spraw. I to jest jedyna słuszna droga do Pana Boga. Tak naprawdę w tym świecie pełnym zagrożeń, pełnych kłamstw, nienawiści, żeby szerzyć miłość, wierność Panu Bogu, łagodność, delikatność. Wiadomo, że człowiek nie jest doskonały i nie jest to takie proste, ale przynajmniej się staramy żyć w ten sposób, bo o to prosił Pan Jezus.
Dlatego, że jest nam ciężko tutaj na ziemi. Pan Jezus przychodzi do nas z orędziami. Możemy w trudnych sytuacjach z tymi orędziami się wzmacniać. Możemy pocieszać się. Możemy nabierać sił. Przeczytam krótki fragment słów Pana, ze słów Pana Jezusa. Przyjdź odpocząć, wesprzyj się na moim ramieniu. Pozwól się nieść. Nie myśl o niczym. Ja myślę za ciebie. Stawiam kroki za ciebie.
A miłość postępuje poprzez świat skorumpowany, ale również przemierza pole pełne margaretek spragnionych niebiańskiej wody. To jest takie pocieszenie dla nas tutaj na ziemi, w tym świecie, że jest więcej takich małych dusz, które rozkwitają na słowa miłości, na słowa pokoju, ciepła, słowa, które są tak na wagę złota często w dzisiejszym świecie. I naszym zadaniem jest wyłapywać je i przekazywać dalej, aby miłość nie zginęła, aby miłość się rozwijała i trwała wiecznie. A Małgorzata pyta się: Panie Jezu, czego Ty chcesz ode mnie? Twojego skupienia, aby przyjąć w Twym sercu miłość, która chce być całkowicie z Nim, w Nim. Miłość miłosierna jest moją obecnością w życiu tego, kto ją praktykuje. Miłość jest w ofiarowaniu wszystkich małych dusz na ziemi Jego mocy stwórczej, aby uczynić ze świata oazę dobroci, braterstwa i łagodności. Miłość jest siłą zdolną do wytrwałości, nadziei i walki. Właśnie, często stajemy w konieczności walki, takiej sytuacji, która zmusza nas do podjęcia często zdecydowanych, może czasami brutalnych yy, działań, bo no, takie życie jest, a my będąc, mm, no, chcielibyśmy siewcami być Ewangelii, musimy iść też w tę sytuację i przemieniać serca tych, którzy prowokują do takich czynów niezgodnych z miłością, niezgodnych z wolą Bożą. I musimy przełamywać siebie, swoje, swoje słabości. Dlatego tak bardzo, bardzo potrzeba większego, większej ilości tych osób, tych dusz, tych serc, które będą Z Panem Jezusem szły do przodu.
Basia, właśnie Ty mówiłaś, że doświadczamy grzechu, słabości dzisiaj. To jest prawda, rzeczywiście każdy dzisiaj ma jakąś słabość, grzech. Ale to, co najważniejsze, to abyśmy mogli uwierzyć. Jezus mówi, wszystko wybaczam oprócz jednego, oprócz odrzucenia mojej miłości. Jezus przynosi nam miłość, przebaczenie, dar Ducha Świętego. Wszystko jest możliwe, nasze słabości, ale nie można odrzucić miłości, bo miłość Jezusa daje nam moc, siłę, byśmy wyrwali się z grzechu, ze słabości. To jest nasza nadzieja, to jest ta nadzieja, którą przynosi Jezus w Betlejem przez swoje narodzenie. On przynosi poko- przychodzi, aby pokonać słabość, grzech i zwyciężamy przez wiarę. Moi drodzy, to co właśnie teraz istotne w takim czasie dzisiaj, może i zabiegania, niepokoju, to co istotne, to postawa Marty i Marii. Marta troszczyła się o wiele rzeczy, krzątała się w kuchni, przygotowywała posiłki, a Maria usiadła u stóp Jezusa i słuchała, co mówi Jezus. Kontemplowała Jego słowa, napełniała się Jego miłością. Jezus mówi, że ona wybrała tą najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. To jest najlepsze, co możemy teraz zrobić w tym czasie niepokoju. I troszkę chcę się odnieść teraz do takiej sytuacji, która jest właśnie często w internecie. Możemy spotkać wiele informacji na temat tego, co się dzieje, co będzie się działo. I rzeczywiście są czasy szczególne, nie są takie jak zawsze. Wiele informacji o takich przerażających wydarzeniach, które mogą czekać świat, o trzech dniach ciemności, które nastąpią. I wiemy, że to się stanie i to będzie. To będzie. Mówi o tym Pismo Święte, Ewangelia. I nie, jest, nie minie to pokolenia, to wszystko się stanie, to wszystko się wypełni. Mówi o tym również Pismo Święte w Księdze Izajasza, rozdział trzynasty. Oto dzień Pański nadchodzi, okrutny. Najwyższe wzburzenie i straszny gniew, żeby ziemię uczynić pustkowiem i wygładzić z niej grzeszników. Ukażę ja świat za jego zło i niegodziwców za ich grzechy. Położę kres pysze zuchwałych i dumę okrutników poniżę. Uczynię człowieka rzadszym niż najczystsze złoto i śmiertelnika droższym niż złoto z Ofiru. Dlatego niebiosa się poruszą i ziemia się wstrząśnie w posadach na skutek oburzenia Pana zastępów. No właśnie, to jest słowo, które mówi o dniu Pana. Przyjdzie dzień Pański, dzień okrutny.
i niewielu ludzi zostanie. Wzburzenie Pana, wzburzenie Boga. Dlaczego? Przez postępowanie ludzi. Bóg dał ludziom wolność i tej wolności nie zabierze. I często ta wolność źle wykorzystana powoduje, że coraz więcej zła, coraz więcej grzechu na ziemi, coraz więcej pana, panowania złego ducha. I to jest wzburzenie Pana. Bóg stworzył ziemię nie dla grzechu, nie po to, żeby tu zły duch panował, ale dla siebie, dla swojej chwały. Dlatego jest i będzie konieczne oczyszczenie. Będzie konieczny taki dzień Pański, dzień Pana, który oczyści tą ziemię. Pan przyjdzie z aniołami i ta ziemia będzie oczyszczona. Pamiętamy tą przypowieść, kiedy przypowieść o pszenicy, gdzie nieprzyjazny człowiek zasiał na tej roli, na tej pszenicy chwast. I żeńcy chcą wejść i ten chwast powyrywać. Jezus mówi, poczekajcie, przyjdzie czas, przyjdą żeńcy i wyłączą ziarno, wyłączą pszenicę od chwastu. Chwast zwiążą i spalą, pszenicę zbiorą do spichlerza. I to jest właśnie czas oczyszczenia, kiedy to przyjdą aniołowie z Panem i będą ten, tą ziemię oczyszczać. Ale dzisiaj jest wiele informacji właśnie na temat y, tych wydarzeń negatywnych, wydarzeń, które mają przyjść na ziemię i często możemy żyć właśnie w takim lęku, w takim niepokoju. Ale tu możemy wpaść w taki ogromny błąd, w takie zamieszanie, które też może zły duch czynić w naszym sercu. Dlatego myślę, że odpowiedzią na to pytanie jest słowo z Księgi Amosa, rozdział piąty. Chciałbym zacytować tutaj kilka zdań i uważam, że wskazać taką drogę, żeby tego błędu nie popełnić, nie wpaść w takie zniewolenie myśleniem ciągle o rzeczach negatywnych, adorowaniem problemów, bo to rodzi jeszcze większy problem w naszym życiu i w naszym sercu. Otóż co mówi Słowo Boże na tą sytuację, w której dzisiaj jesteśmy? Tak mówi Pan do domu Izraela: szukajcie mnie, a żyć będziecie. Szukajcie Pana, a żyć będziecie. Chodzi o szukanie Pana, szukanie Boga, szukanie Jezusa. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. Wtedy Pan Bóg zastępów będzie z wami. Tak jak mówicie, miejcie w nienawiści zło, a miłujcie, a miłujcie dobro. Dlatego tak mówi Pan zastępów, Pan Bóg zastępów panujący. Na wszystkich placach będzie lament, na wszystkich ulicach krzyczeć będą biada, biada. We wszystkich winnicach będzie narzekanie, bo przejdę wśród ciebie, rzekł Pan.
Biada oczekującym Dnia Pańskiego. Cóż wam po Dniu Pańskim? On jest ciemnością, a nie światłem. Jakby uciekał człowiek przed lwem, a trafił na niedźwiedzia, jakby skrył się do domu, oparł rękę o ścianę, a ukąsił go wąż. Przecież dzień Pański jest ciemnością, a nie światłem, mrokiem, a nie ma w nim jasności. Dzień Pański jest ciemnością, a nie światłem. A więc właśnie dzisiaj możemy mówić dzień Pański, dzień Pański, będą tragiczne wydarzenia, to będzie źle, tamto będzie, to tu będzie zło, tam będzie zło. I możemy wpaść w taką pułapkę ciągle mówienia o tym, co jest negatywne, co jest złe, co się będzie działo. I to nie jest cel naszego życia. Wtedy wpadamy w taką depresję, wpadamy w niepokój jeszcze większy. Dzień Pański, dzień Pański, dzień Pański nas nie, nie jest wybawieniem dla nas, może to, to nastąpi, ale jest pytanie, jak przeżyć dzień dzisiejszy, co robić, aby dzisiaj przeżyć, tak? Bo to nie jest światłość, to jest ciemność. Dlatego my mamy zwrócić się do światłości, do Jezusa, do adoracji Jezusa, nie do adoracji problemów. Owszem, mamy mieć świadomość tego, co się dzieje, co będzie się działo. Trzeba być tego świadomym, trzeba to wiedzieć, ale na co dzień żyć Jezusem, żyć miłością Jezusa, otwierać serca na słowo Jezusa, słowo Pisma Świętego, słowo orędzia, czy słowo na przykład siostry Faustyny Kowalskiej, czy inne przesłania, które są pozytywne, które otwierają na poznanie Boga, poznanie Jezusa, szukanie Jezusa. Kochani, my jesteśmy wspólnotą Legionu Małych Dusz. Jezus do nas mówi, że Legion Małych Dusz ma być Karmelem, który żyje w świecie. Tak? Mamy swoje obowiązki, swoje prace. Karmel to jest zakon Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel. I kochani, charyzmatem Karmelu jest reguła. I to jest ważne w tych naszych dzisiejszych czasach. Reguła, czyli sposób życia, jak spędzamy swoje dwadzieścia cztery godziny, co czynimy. I dla nas takim drogowskazem jest reguła życia w Karmelu. I tam w Karmelu widzimy, że tam jest rozmyślanie, jest liturgia godzin, jest Eucharystia codziennie, są wspólne posiłki, jest praca, jest milczenie, jest odpoczynek, taka rekreacja po posiłkach. Rekreacja, czyli taka relacja z drugą osobą, z drugimi, tak na wesoło, radośnie. Później znów jest rozmyślanie, czytanie duchowe, liturgia godzin. I to jest wszystko uporządkowane. I ważne, żebyśmy dzisiaj też nie dali tak się oszaleć. Oczywiście trzeba pracować, robić zakupy, sprzątać i tak dalej, ale mamy trochę czasu wolnego. Jest kwestia, jak ten czas wolny spędzamy, tak? Czy Chcemy być z Jezusem, szukać Go właśnie na ten sposób, jaki podaje nam Karmel. Na sposób, żeby był tam czas na modlitwę, na czytanie duchowe, na rozmyślanie. Dobrze sobie to trochę ten dzień uporządkować. Troszkę na wzór sióstr karmelitanek, tak jak one żyją, czy braci karmelitów, którzy żyją w tym zakonie. I wtedy te negatywne rzeczy, które są, które będą, nie są w stanie nas zniszczyć, zrobić destrukcji w naszym umyśle, w sercu, ponieważ żyjemy Jezusem, żyjemy Jego Słowem na co dzień, a nie ciągle oczekujemy, co się wydarzy, co będzie złego, jakie informacje, ile osób jest chorych na COVID, ile umarło. I ciągle to codziennie słyszymy, a to są ciągle problemy, to ciągle negatywne rzeczy, które jeszcze bardziej nas dołują, jeszcze bardziej wprowadzają w nas taki niepokój, smutek może. A my, my jesteśmy powołani do miłości. Mamy kochać Jezusa, kochać drugiego człowieka, uśmiechać się czasami do kogoś, powiedzieć: Jezus cię kocha. Tak próbujemy to robić często ludziom, których spotykamy, bezdomnym, którzy nie mają środków do życia. Owszem, trzeba im pomóc, trzeba im kupić chleb, tam kaszankę, kiełbasę, ale czasami co im powiedzieć takim ludziom, tak, których życie jest zniszczone często. Tak myśleliśmy, co robić, jak im pomóc. I co można im na początku powiedzieć, zapytać, jak ci mogę pomóc, tak? Oczywiście nie można dać się oszukać, bo oni często chcą na alkohol pieniądze, ale te problemy, które mają, mają jakieś korzenie, gdzieś tam to jest ten korzeń i takiego człowieka nie można potępiać, odrzucać. I pamiętam takie reakcje tych ludzi i taką niezwykłe zaskoczenie, kiedy właśnie w naszej wspólnocie, kiedy spotykamy takich ludzi, mówimy: Jezus cię kocha, Jezus cię kocha. I to jest prawda. Komukolwiek powiesz, Jezus cię kocha, to jest prawda. Jezus kocha każdego. Jezus każdego pragnie ratować, pomóc każdemu, napełnić go swoją miłością. I pamiętam taką reakcję szoku tych ludzi bezdomnych, jak to Jezus mnie kocha, ja jestem śmierdzę alkoholem, brzydko pachnę, bo tam ktoś już się nie mył ileś tam miesięcy. A mówię, tak, Jezus cię kocha, zobacz na krzyż, spójrz na krzyż, popatrz Jezusowi, On ciebie kocha. I to jest yy, orędzie pozytywne, orędzie dobre, które daje siłę, daje moc nam do wyzwalania się z ciemności, z tego niepokoju, który dzisiaj świat ogarnia, internet ogarnia, wiele negatywnych wiadomości, yy, wydarzeń złych. A ponad tym wszystkim jest miłość. Trzeba tej miłości nam się wznieść, tą miłością żyć. A mamy pokój w sercu, idziemy w pokoju. Jezus cię kocha i ciebie też kocha. Powiedzmy to wszyscy, Jezus to ko- i ciebie kocha.
Jezus Ciebie kocha.
Jezus cię kocha.
<laughs> Jezus cię kocha. I to jest zawsze, możemy to powtarzać, nigdy nie kończyć, tak?
tej miłości, przekazywać. Jeżeli mamy miłość w sercu, mamy ten zapał, chęć, to pragniemy to powiedzieć drugiej osobie. Jezus Cię kocha, powiedzmy to dzisiaj także osobie, z którą się widzimy, spotykamy, z którą żyjemy. Jezus Cię kocha, Jego miłość Cię zbawia, Jego miłość jest silniejsza niż problemy, które masz. Kwestia oczyszczenia Twojego serca, psychiki od wszystkiego. Oczyść to wszystko, a wypełnij to miłością po prostu, wypełnij Jezusem. Tak jak robią to siostry w Karmelu po prostu. One nie, nie żyją problemami, nie patrzą w telewizję, w internet ciągle, co tam się dzieje. A myślę, że są bardziej szczęśliwe, bardziej uśmiechnięte niż my, którzy mamy wszystko, internet, telewizja, żyjemy ciągle depresją, problemami, smutkiem. To nas dotyka, to nas dotyczy. Żyjmy tą drogą, którą wskazuje nam Jezus. Idźmy za Jezusem, nie idźmy za tymi negatywnymi problemami, które ciągle jakoś w sercu naszym mogą żyć i ich, ich próbujemy adorować. Kochani, do zobaczenia. Zachęcamy do zajrzenia na naszą stronę internetową w w w kropka małe dusze kropka com kropka p l. Zapraszamy do zadawania pytań, ewentualnie informacji, zasięgania na mailu maledusze kropka info małpa w p kropka p l. Asia jeszcze powie o Facebooku.
Zapraszamy też na naszą stronę na Facebooku, nazywa się Legion Małych Dusz. Strona jest publiczna i zapraszamy też do grupy zamkniętej o tej samej nazwie.
Jeszcze raz powiedz, jaka nazwa tej strony?
Legion Małych Dusz, po prostu.
Legion Małych Dusz. Zapraszamy, zachęcamy, powiadom o tym innym. Dajcie lajka i subskrybujcie naszą, nasz kanał. Do zobaczenia niebawem.
Zobaczymy.